A ostatni dzień zwolnienia po operacji. Się czuję w miarę ok, trochę sił mam, więc chcę zbudować coś dla moich małych synów. Bo przez ostatnie kilka miesięcy tatuś był trochę do dupy, cały czas popsuty i u lekarzy. No oni od długiego czasu są napaleni na coś. W zasadzie nie ma co robić z tego niespodzianki, bo będzie w tytule filmu. Ale wiecie, że w każdym prawie markecie stoją takie wyścigówki e, z symulacją, chyba na Gran Turismo opartą e, wyścigów. I na nich jest kierownica, pedały i tak dalej. Z wyglądu, wyglą-, z wyglądu wygląda. Przypominają Logitecha G dwadzieścia siedem kierownicę. No jakiś czas temu się umówiłem z chłopakami, że jak będą grzeczni, to spróbuję im coś w tym temacie zbudować. Oczywiście nie mam tryskarki, więc nie zbuduję wyścigówki, ale mam dosyć narzędzi innego sprzętu, żeby zbudować coś, co będzie trochę kwadratowe, więc będzie przypominać wyścigówkę sprzed pierwszej wojny światowej, powiedzmy, i do tego nawet kupiłem odpowiedni sprzęt. Oczywiście ma to wyjść jak najtaniej, więc większość rzeczy użytych to będą jakieś stare śmieci zna-, znalezione praktycznie w każdym polskim domu, prawda? W każdym polskim domu na przykład można znaleźć od atrapę chłodnicy od Lanosa. To praktycznie na stole u każdego leży. E, ale takie właśnie gadżety, no ale na poważnie rzecz biorąc to kawałki drewna jakieś zostały po robieniu poręczy, po robieniu podłóg. Są cztery deski sosnowe, dwa metry, jakieś kątówki, e, kątownik ryflowany, to jest dwanaście milimetrów, to akurat musiałem kupić, e, dwanaście milimetrów dr-, e, gwintowany drut, to będzie osie. E, tu mamy, e, ramę pojazdu, czyli deskę podłogową. To chciałem zrobić najpierw z O S B trzy, ale O S B trzy się zbyt kruszy przy cięciu. Potem pomyślałem o P pięć. Też bardzo fajna deska, niestety w Poznaniu to się da tylko kupić od razu w rozmiarze trzy i pół metra kwadratowego. Ja tyle nie potrzebuję, ja mówię, że chcę to zrobić jak najtaniej. Udało mi się znaleźć w piwnicy stary blat od, e, jakiegoś stołu czy, e, no, szafki kuchennej. Generalnie mnóstwo takich rzeczy się da znaleźć w chacie. Nawet tutaj udało mi się znaleźć pręt na wzmocnienie ewentualnie pod osiami, jeżeli się będą uginać. Eee, jedna sprawa, niekoniecznie wszystko to chcę montować, bo będzie kłopot z wagą. O, praca w re. Blat jest już w tej chwili wzmocniony śrubami dodatkowymi, bo tutaj jest paździerz w środku obity deskami dookoła i te deski były tylko na gwoździkach, to by mogło puścić, więc jest wkrętami wzmocniony.
I to jest płyta H D F, którą chcę dać z góry, żeby to ładniej wyglądało, też żeby było twardsze. Tak wygląda spód z takimi, można powiedzieć, wzdłużni-, wzdłużnice. W zasadzie to są wzdłużnice, <clears throat> jak w samochodzie, w pewnym sensie. Ale bardziej można powiedzieć, że to jest płyta podłogowa ze wzmocnieniami. E, jedna uwaga dla osób, e, które by chciały coś takiego też robić, e, i by się może kierowały tym filmem. Ja robię coś takiego, dlatego że ta deska nie będzie spoczywać na glebie. Ona będzie na dwóch osiach spoczywać na czterech kołach pneumatycznych w wysokości czterdzieści centymetrów i musi być wzmocniona, bo mogła pęknąć. Tak wygląda gotowa podstawa. Eee, to wzdłużnie trzyma stabilność, te poprzecznie. Dałem nawet więcej kątowników niż być powinno. Generalnie to ma mieć nośność, tak chcę, e, sto pięćdziesiąt kilogramów. Myślę, że to już ze spokojem w tej chwili jest w stanie utrzymać, e, trzysta kilo. No, wszystkie elementy ze spodu ześrubowane ze sobą. Tu już nic nie dojdzie. To jest tylko do, ewentualnie do pomalowania. Eee, znaczy w tym sensie nie dojdziesz do, te, do tego, do drewna. Tak, oczywiście przyjdą ośki i kółka, ale to za chwilę, bo muszę to odwrócić i sprawdzić, e, ile fotel potrzebuje miejsca, tak żeby o koła nie zahaczać. Teraz jest dobra odległość. A jak się tutaj doda jeszcze jedną śrubę, to nie trzeba będzie kątownika, bo oś na śrubach się oprze o tę blachę. Są przycięte dwie osie. One będą śrubami, podkładkami zamontowane tutaj ze wszystkimi kołami, ale w tej chwili tego nie skręcam, bo i tak całość jeszcze będzie musiała być malowana, a nie dojechał agregat do malowania, nie ma też wyżynarki, więc nie mogę góry skończyć. Ten karton wystaje kawałek za daleko, to nie ma znaczenia, bo tam po prostu w środku widać, że jak daleko noga pójdzie. To bardziej chodziło o to, czy się kolana zmieszczą. W tej chwili, w tej konfiguracji, to jest konfiguracja pod e, czterolatka, czyli fotel maksymalnie wysunięty do przodu i pedały będą zamocowane zaraz tu przed fotelem. Także jak nogi opadną z fotela, to od razu pedały będą. I to dlatego, że e, mój starszy syn, e, który będzie tym jeździł na razie sam, bo młodszy raczej nie da rady, dwulatek, ale jak podrośnie, będzie pewnie tych samych rozmiarów. Jak on siedzi na tym fotelu, to jak opuści nogi, to ma dokładnie nogi pod fotelem, pod kątem prostym, nie sięgnie nigdzie dalej. Czyli musi być tak ustawione, że kierownica będzie tutaj, on się niestety nie oprze w tym momencie, będzie dostawał poduchę, trudno. E, ale będzie kierownica tutaj, skrzynia biegów gdzieś tu z po prawej, e, przyczepiona i pedały centralnie na środku. Natomiast na dorosłego konfiguracja To oczywiście fotel maksymalnie do tyłu odsunięty. I w tym momencie pedały nie będą znajdować się w tym miejscu, tylko będą maksymalnie do tyłu odsunięte. O, tam i będą ustawione prawie pionowo. Tyle zostaje miejsca. Test z kartonem potwierdził, że to będzie w miarę funkcjonować, więc z szafki jest wyrżnięty silnik i w tej chwili się silnik robi. Będzie miał klapę otwieraną z góry i różne szmery, bajery po bokach, żeby to trochę faktycznie przypominało silnik. I silnik jest na miejscu z docelowymi chromowanymi gałkami do otwierania i ma tak przyłożony na razie tylko kątownik ryflowany. To jest stan największego zmontowania przed demontażem w celu szpachlowania i malowania. Kasta silnika jest przyczepiona na kątowniki. Znaczy, dobra, ściema. Już zdążyłem odkręcić część śrub, ale jest, będzie przyczepiona na takie kątowniki jak tam na dole. Teraz jest, stoi trochę luzem. I na górze będzie ta dykta. Ona się opiera na takich palikach, co wcześniej pokazałem. I na tę dyktę będzie naklejone zdjęcie silnika. Także jak młody będzie sobie chciał tę klapę otworzyć, to tutaj zobaczy zdjęcie silnika. Tej dykty celowo nie docinam bardziej, bo nie wiem, jak daleko wejdą łapy montażowe tego zestawu Logitecha. Zakładam, że one tutaj jakiś kawałek wchodzą, czyli być może tę dyktę jeszcze będę musiał kawałek wyżynarką dociąć. Ja ją jeszcze tutaj potem trochę wyrównam, chociaż ona będzie oklejona, to nie będzie widać. Welur jest, wiadomo, że welur to jest plus dziesięć do lansu. Przed szlifowaniem jeszcze zrobiłem dziury tutaj z boku, bo tak właśnie się spodziewałem, że to może wyrąbać jakieś kawały, bo cała robota z malowaniem by była w pizdut. To będzie układ wydechowy. Tam już się suszą rury wydechowe. A tu jest zeszlifowany, zeszlifowana i przygotowana do malowania płyta podłogowa. Mm, to jeszcze kawałek do poprawki. I tam gdzieś silnik leży. I zaraz będę sobie testował, jak działa H W L P. To jest wszystko tutaj kitem, wszystkie dziury są kitem po szpachlą drewnianą pouzupełniane. Powinno to w miarę ok wyjść. Tak wygląda płyta podłogowa po pomalowaniu pistoletem natryskowym.
To są rury wydechowe. Oczywiście kolanka będą zamontowane odwrotnie, w tej chwili są zamontowane tak na czas malowania. Dzięki temu, że będą odwrócone, to elementy niepomalowane się ładnie schowają do boku silnika i do środka. Jest silnik i a, płyta podłogowa. Farba wyschła. Taki fajny wyścigowy czerwony się zrobił. I już tutaj jest płyta z zamontowanymi kółkami. Jest na osiach. Koła się obracają, oczywiście nie są skrętne. Żeby zrobić skrętne, to by trzeba się trochę tutaj nawysilać i generalnie zrobić jakiś most, który by to trzymał, ale nie o to chodzi. To ma tylko stać przed T V. Tylko że tak wygląda na razie płyta z kołami. No i zostaje zamontować silnik i ozdoby na nim. Zamontowany silnik, zamontowane listwy po bokach, które mają boki chronić i przy okazji dają taki wygląd trochę jakiś strażacki. Eee, I jest czas zamontować fotel. I to by w zasadzie mogło być to, ale jeszcze czas na ozdoby. No i zasadniczo skończony. Jeszcze tylko dwa elementy muszą być dodane. Eee, podstawka pod skrzynię biegów, co przyjdzie najprawdopodobniej gdzieś tutaj tak pod kątem. W ten sposób. Jeszcze zobaczę dokładnie jak i gdzie. Ale na razie jest. I proszę. Fotel można złożyć, żeby zajmowało mniej miejsca. Fotel się przesuwa. Jest dywanik w środku. Koła się obracają. No niestety nie da się ukryć, że z przodu wyszedł traktor zamiast auta wyścigowego. Auto, a traktor z super lusterkami i super pomalowane. No cóż, może nie trzeba było używać elementów od Ursusa, ale myślę, że młodemu i tak się będzie podobało, szczególnie że żaden traktor nie ma takiego wydechu potrójnego. A, no i tu oczywiście oświetlenie jest zainstalowane, atrapy oświetlenia, to są tylko klosze, ale wygląda fajnie. Skończony. Prezent potencjalnie gwiazdkowy dla moich synków. A tu trzeba było pogrubić, bo jednak to się okazało za cienkie. No i to wygląda, to jest najgorzej wyglądający element tego autka pseudo.
Bo tu nie wiedziałem, czy to przypasuje. Z czasem może to czymś pomaluję, wezmę żonie lakier do paznokci, coś w tym stylu. To mi się podoba strasznie ta blacha. Na pewno młodemu też się spodoba, bo ma chyzia na punkcie straży pożarnej. Wentylacja silnika jest, reflektory są, pedały jak widać też się tam zmieściły. Teraz jest ustawiony fotel na dorosłego. Te pedały można jeszcze odsunąć dalej troszeczkę. No, albo można je cofnąć do fotela, przesunąć fotel i wtedy będzie ustawiony na młodego. Na razie chyba trzeba będzie mu jeszcze dawać poduchę. No i oczywiście układ wydechowy, lusterka, chromy, reflektory i atrapa chłodnicy od Lanosa.